Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, znowu rzepak. A no, pogoda ku temu sprzyja, przede wszystkim ku zabiegom regulacyjnym, może nie tyle co sama regulacja, co bardziej ochrona, bo tutaj nie postawiłem na taką typową regulację, ale o tym, o tym, czy to jest taka typowa, czy nietypowa regulacja, no to możemy się sprzeczać. Chciałem poruszyć tą, tą kwestię z tego też względu, że tu na jesieni ten rzepak też nie wyglądał, nie wyglądał ładnie. Akurat jesteśmy na plantacji, gdzie, gdzie był wysiewany właśnie rapidem. Słuchajcie, i był on mały, no nie ma co się oszukiwać, zresztą ci, co mnie śledzą na bieżąco, to wiedzą, jak wyglądała plantacja na jesieni, a jak wygląda, a jak wygląda ona obecnie. Czego to zasługa? Ciężko tu jest określić i po, podstawić, że tak powiem, do wzoru jakiś czynnik, który, który miał tutaj jakby tako, takie większe znaczenie ku temu, że on dzisiaj wygląda tak, nie inaczej. Chociaż, tak jak mówię, jesienią naprawdę to nie było, nie było, nie cieszyło oko ta plantacja. O, może w ten sposób się wyrażę. Kurczę, ciągnikiem zrobiłem raptem parę hektarów, a już zobaczcie, jak on wygląda. Szyby ubrudzone. No niestety, popadało trochę znowu, no ale dzisiaj jest pogoda i trzeba jechać. Wracając do samej regulacji. Ja zdecydowałem się teraz na, na dawkę Toprexu, ale taką dawkę niską, tą z jesieni można byłoby określić to w ten sposób, czyli zero przecinek trzy. I do tego uzupełniłem dwoma setkami czystego difenokonazolu, no, w postaci Portera, tak żeby te sto dwadzieścia gram chociaż, chociaż jednego z triazoli było. Pakobutrazol jest on też triazolem silnie regulującym, z tego też względu jest go mało, dlatego dawka zero przecinek trzy, a dorzuciłem po prostu, dorzuciłem czystego, czystej substancji z innego środka, tak żeby zawartość właśnie tego też difenu była, była wyższa, żeby po prostu chronić, chronić rzepak. Nie tyle co go regulować, ale chronić. Mamy właśnie takie warunki ku temu sprzyjające. Dzisiaj jest, słuchajcie, nawet szesnaście czy osiemnaście stopni było. Jest, jest, nie było, tylko jest. Jak wyjeżdżałem, to było szesnaście, teraz być może jest nawet osiemnaście stopni. I deszcza, także wilgotno i zarazem teraz te trzy dni mają być ciepłe. Stąd też decyzja na, y, postawiłem na ochronę niż, bardziej na ochronę niż na regulację. Do tego oczywiście <clears throat> jak najbardziej coś na owady. Tutaj Karate Zeon, myślę, że jak na razie wystarczy. Jest ciepło, więc już jakiekolwiek naloty, które są teraz na polu, są likwidowane. No niestety nie mamy za bardzo czym pryskać. Kiedyś był to, można było pojechać chloropyrifosem właśnie w, tej, w tym, w tym okresie, gdzie jeszcze pszczół nie ma, byłoby wszystko załatwione, no ale niestety tejże substancji jakoby nie ma i stosować jej nawet nie możemy. Więc trzeba sobie radzić tym, co się ma. Później, później to już będziemy się martwić. Myślę, że jakiś acetamipryd w jakiejkolwiek postaci będzie tutaj mile, mile widziany. Ja jeszcze za, za chwilę wyskoczę, powiem, zobaczymy, jak w ogóle ten rzepaczek też wygląda, jaki korzeń ma. Jest on taki, no nie za bardzo, zobaczcie, to są takie puste miejsca, nie jest to taki ideał rzepaku, no ale ogólnie plantacja źle nie wygląda. Dorzuciłem tutaj jeszcze do tego makro i mikroelementy. Makro w postaci doktor Green Quality, P K i Microactive oczywiście, z dużą zawartością boru, gdzie boru już nie musiałem dodatkowo dodawać, bo bor w tych mikroelementach przy półtora, półtora kilogramie, co daje nam około stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu gramów, jeżeli się nie mylę. Tak? Nie, przepraszam, tam po dwa kilo wyszło. Czyli, czyli dwieście gram boru w czystym składniku. No to jest taka dawka, której, górna dawka, który, powyżej której rzepak nie, nie jest w stanie tego boru przyswoić. Ok, wyjdziemy tutaj na tą plantację, tak na górce stanąłem na glince. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Jeszcze jakieś krople się, widzę, pojawiają na rzepaku. No i są takie przerwy, widać takie kubki. No nie za bardzo, widać, że tutaj rzepak do końca nie powschodził, ale co najważniejsze, słuchajcie, plantacja nawet w tych tutaj yy, miejscach, tak? Zobaczcie, jest czyściutko. Nie ma żadnych chwastów, ani jedno, ani dwuliściennych. Ja wyrwę jakąś roślinkę, może tą, bo tu są takie dwie przy sobie, albo ta będzie lepiej wyrwać, o ile uda się. Bo oczywiście nie wziąłem nic innego. Mam nadzieję...
Nie, nie wyrwę. O jejciu, jejciu, jejciu. Może ta jest większa trochę. O, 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 o. Jeszcze kawałeczek. I jeszcze kawałeczek. O, zobaczcie. Co my tu mamy? O, dwie się wyrwały. Jest wilgotno, no ale korzeń, sami widzicie, nawet tutaj przybyszowy korzeń, jaki jest długi. E, palowy też równie ładny. O, widać, że to jest jeszcze tutaj kawałek otoczki zostało, zobaczcie, z, z nasiona. Tak, także to widać, że to jest wysiany rzepak. Korzeń oczywiście nie jest ruszony przez śmietkę w ogóle, nic a nic. No i ładny palowy, jeszcze te, te poboczne korzonki. Oczywiście, tak jak mówiłem, faza intensywnego wzrostu pędu. Mamy tutaj już pączek kwiatowy u góry i pewnie gdzieś po bokach będą już też kolejne, kolejne zawiązki pączków. Ogólnie rzepak wygląda zdrowo, jest zdrowy, nie tyle co wygląda, ale jest zdrowy. Zobaczcie, nie ma tutaj żadnych objawów chorób. A to też jest zasługa, słuchajcie, R S M-u. Bo co R S M zrobił? R S M po prostu spalił liście. Te z jesieni wszystkie liście spalone są, tak jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, już rzepak je odrzucił. I tutaj też nie ma żadnych, żadnych zarodników, no z tego względu, że patogen potrzebuje żywego organizmu. Nie ma żywego organizmu do przenoszenia, do rozmnażania się, więc i nie ma <clears throat> czym, za, czym zarażać, tak? No tu jeszcze jakieś też przypalonko po, po R S M-ie, ale ogólnie zobaczcie, roślina zdrowa, nic jej tutaj nie potrzeba, nie mam noża, żeby rozkroić, czy, czy jest zgorzel yy, borowy tutaj, ale, ale zobaczcie, jak ona od dołu się od, rozrasta. Już tutaj mamy sporo, o, oderwę tego liścia, yy, sporo nowych przyrostów, już od samego dołu, od korzenia. Tutaj i tu góra cała, tak jak widzicie, o, pełno jest nowych przyrostów, taki tutaj, tutaj. Jest to odmiana yy, Aganos, tu Aganos, tam dalej będzie Glorietta. Ostatnio chyba, nie wiem czy wam pokazywałem, bo też jak objeżdżałem te pole, pokazywałem, takie jest odcięcie. Yy, ładnie wygląda. I co więcej, co więcej, jeżeli chodzi o tę odmianę, tak jak w tamtym roku, co chciałem ją likwidować, a zobaczcie, ile ona ma właśnie tutaj bocznych odrostów od samej ziemi. Także ładnie tutaj była jesienią przy regulacja zrobiona, yy, wiosną. Wiosną, no ta, ta wiosna nie była taka obfita w, w duże, tem, wysokie, wyższe temperatury, stąd też no, takie mniejsze rośliny są. Ale ja tutaj nic nie chcę od tego rzepaku, mimo tego, że jest go dosyć, dosyć rzadko tutaj, tak? Bo jakbyśmy na przykład rzucili tutaj miarkę, no to co, mamy dwie rośliny na metrze, tak? Ale rzucając już ją tutaj w tym momencie, mamy dużo więcej roślin, yy, więc, więc yy, ja tutaj od tego rzepaku nic nie chcę. Mógł być lepszy, nie jest, zostawiam go taki, jaki jest. Zostawiam, no oczywiście nie ma tutaj mowy o likwidacji. Powiem tak, cieszę się z tego, co jest. No i co? I tyle. Myślę, że dzisiaj jeszcze wyjadę w pszenicę.
Ale na razie, na razie tej, tego tematu nie będę poruszał. Być może połączę te dwa, dwa odcinki. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Albo połączę, albo nie. To go dowiecie się już w filmie. Ja jeszcze troszeczkę dronem coś uchwycę, tak żeby umilić wam oglądanie. Tymczasem to tyle. Do usłyszenia. Witajcie ponownie. Słuchajcie, sezon mój z walką z chwastami uważam za jak najbardziej rozpoczęty. Kurczę, szczerze wam powiem, że aż, aż się trochę nie chce jeździć, jak znowu widać tą stokłosę, że tyle jej tutaj występuje. No nie jest, może jest jej aż tak dużo, no ale robiąc zabieg jesienią myślałem, że chociaż, chociaż no w osiemdziesięciu procentach ją ograniczę, a miejscami są takie skupiska, gdzie jest z powrotem kurde dużo, no. Ojejku. Co więcej, nie jest to też pole, gdzie jest uodporniona miotła przez, przez długie stosowanie sulfonylomoczników, głównie yy, stosowanych w kierunku zwalczania właśnie stokłosy. No i mamy taki efekt, jaki mamy, tak? Nie dość, że stokłosa występuje, to i, to i jeszcze dodatkowo miotła uodporniona. No także no z której strony by nie patrzał, to, to normalnie kijem po plecach. W tym roku takie rozwiązanie troszeczkę nietypowe, inne. Zdecydowałem się na Nomad z tego też względu, że może, znaczy będę dzielił te dawki, tak? Co najważniejsze, będę dzielił tą dawkę Nomadu na dwa razy. Dawką, dawkę, jaką ogólnie finalnie zastosuję, tak, jaka będzie zastosowana na tym polu, jest to dawka dwieście czterdzieści gram. Ale rozbijam ją jakby na dwie dawki, czyli sto dwadzieścia teraz i za tydzień bądź dwa, w zależności oczywiście od pogody, druga dawka. Po prostu też robię to po to, by, by jakby odciążyć pszenicę, tak, żeby nie dostała od razu takiego dużego strzału, żeby znowu później nie odchorowała, tak jak to robiła po Atlantisie. No ten rok taki pod tym względem będzie troszeczkę eksperymentalny. Poczytałem, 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 zaciągnąłem języka, no i taka właśnie dawka dzielona na dwa razy ma tutaj mi stokłosę załatwić. Notabene nie ma stricte, słuchajcie, Działania w karcie rejestracyjnej w Nomadzie stokłosy w zwalczaniu, ale mamy takie też rośliny jak, jak, jak chociażby wyczyniec. Oto, oto został ten Nomad rozszerzony, tak? I tutaj pod względem wyczyńca można by powiedzieć, że stosuje ten, ten Nomad, ale wiadomo, wiadomo jaka jest, jaka jest sytuacja. Ja próbuję zwalczyć stokłosy, mimo że w rejestracji Nomad tejże stokłosy nie ma. Poczytałem, podzwoniłem, popytałem, także no ludzie, którzy stosują Nomad, mówią, że w dawkach zielonych mają spokój ze stokłosą. No, czego by nie spróbować. Mam nadzieję, że się nie sparzę i że będzie wszystko ok. No, za Nomadem przemawia też to, że, że można go stosować w niskich temperaturach. Co prawda dzisiaj mamy wys-, wyższe, te wysokie temperatury i przez następne kolejne trzy dni e, takie temperatury mają się utrzymać, e, ale, mm, ale jakby właśnie w nocy spadła tam do, do, do pięciu stopni, bo od pięciu stopni Nomad już, już działa. E, Będzie to jakby dla, dla przede wszystkim dla, dla roślin, a druga sprawa dla chwastów, no zabójcze. No miejmy nadzieję, że, że ta substancja będzie w tych, w tych niższych temperaturach również, również działała. Tak jak mówiłem, te, te dawka, dawka dzielona, którą, którą ja, mm, może w którym sposób ja podeszłem do odchwaszczania, dzieląc dawkę na pół, mam nadzieję, że ten pszenica nie ucierpi. Nie ucierpi i to jest jakby też drugim po zwalczeniu stokłosy czynnikiem, na którym mi bardzo, bardzo zależy. Jeżeli chodzi o warunki, no dzisiaj, dzisiaj tak jak mówię, temperatura jest ok, więc trzeba, trzeba z tym zabiegiem jechać. Ta pszenica nie jest, nie jest ona y, tak jeszcze, nie jest w takiej fazie, by można ją skracać bądź odgrzybiać. Ym, dlatego, dlatego pierwsze co pomyślałem sobie, dobra, lecę, <clears throat> lecę z chwastami, zrobię chwasty, póki, póki jest ku temu pogoda, warunki. No i, i cóż, no tak jak widzicie na załączonym obrazku, pszenica no źle nie wygląda, tak, ale jest, jest mniejsza, ona była jakby ostatnia siana chyba, jeżeli się nie mylę. No ale co z tego, że ostatnia siana, jak stokłosa jest i trzeba walczyć. Ma też, yy, ma też wpływ, wpływ na to, na zastosowanie Nomada, to, że no, w karcie rejestracyjnych ma Mam do wyboru również zwalczanie chwastów dwuliściennych. Jest tutaj troszeczkę haberku powyskakiwało, troszkę, troszkę samosiewu rzepaku. To jest ta działka, gdzie mi rzepak wytłukło doszczętnie dwa lata temu. Tak, no i widać, że te nawet młodziutkie chwasty, te młodziutkie siewki rzepaku teraz chodząc, chodząc po pszenicy przed zastosowaniem są. Są, nie dość, że jest i starszy rzepak, także i, i młode, młode rzepaki z liścieniami dopiero y, powschodziły, także no mam nadzieję, że się uda y, zwalczyć. Jeżeli nie, no to w drugim przejeździe do, do tego też zabiegu będę chciał dorzucić ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba, coś na dwuliścienne i mam nadzieję, że już wtedy problem z chwastami będę miał rozwiązany. No ewentualnie zostanie mi jeszcze miotła uodporniona, ale to zobaczymy, jak sobie Nomad poradzi, chociaż z drugiej strony jest to też substancja aktywna, która działa tak samo jak sulfonylomoczniki, znaczy ten sam mechanizm działania. No ale mam nadzieję, że chociaż, chociaż przy tych dwóch dawkach dzielonych może to coś będzie miało większe jakby znaczenie, większe mm, spektrum działania, tak? Może, może przytrzyma troszkę tą miotłę, a wtedy drugą dawką ją załatwię. No zobaczymy, zobaczymy. No, jeżeli trzeba będzie jechać, no to oczywiście będę musiał yy, jechać i tyle, no nie ma tutaj dwóch zdań. Jest, jest teraz sporo, sporo jeżdżenia w, w, w polu. Um, także ja tutaj dzisiejszy odcinek połączę również z, z rzepakiem, z regulacją rzepaku, bo codziennie praktycznie by wyskakiwał odcinek, gdzie, gdzie trzeba latać w polu, a nie na tym rzecz polega. Więc dzisiejszy odcinek będzie łączony, a kolejny zobaczymy, zobaczymy, co tutaj wyjdzie nam w praniu. O ile pogoda nie pokrzyżuje planów, to myślę, że powinienem w te trzy dni uporać się i z chwastami, i chociaż z regulacją oraz T jeden w, w, na pszenicach, które, które też tego wymagają. No cóż, na dzisiaj to tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.